Dlaczego rzuciłeś robotę z dnia na dzień? Pracowałem kiedyś w takiej drogiej restauracji, gdzie szef, Mirek, ciągle kradł napiwki od kelnerów. Czekał, aż policzymy kasę, a potem mówił, że coś się nie zgadza i zabierał nadwyżkę dla siebie. W samym tamtym miesiącu odeszły już trzy osoby przez te jego numery. Ale wtedy Mirek podkręcił poziom. Zamontował kamery prosto nad miejscem, gdzie liczyliśmy napiwki. Zaczął zostawać po godzinach i oglądać nagrania. Ekipa z kuchni ostrzegła nas, że codziennie sprawdza, ile kto dokładnie zarobił. Potem zaczął wymyślać dziwne kary. Za szkło, którego nie potłukłeś. Za klientów, którzy wyszli bez zapłaty, choć nie była to twoja stolik. Nawet za niedopasowany strój, mimo że wszystko było czyste i zgodne z zasadami. Przegiął, jak dorwał się do Sary. Nowa dziewczyna, samotna mama, ledwo zaczęła u nas pracę. Zabrał jej sześćdziesiąt złotych, mówiąc, że źle policzyła. Zaczęła płakać, bo to były pieniądze na pieluchy dla dziecka. A Mirek zaśmiał się i rzucił. Witaj w prawdziwym świecie, księżniczko. W sobotę przyszła do nas impreza weselna. osiemdziesiąt osób. Zamiast pomóc, Mirek od razu zaczął kombinować. Zabrał mi połowę stolików i dał je swoim znajomym, którzy mieli tylko parki po dwie osoby. Kuchnia nie nadążała, klienci się wkurzali, a Mirek tylko patrzył, kto ile zarobił. Z tej imprezy dostałem tysiąc pięćset złotych na piwku, z czego trzysta w gotówce. Cieszyłem się jak dziecko. W końcu miałem na czynsz, ale nie trwało to długo. Mirek podszedł z notesem i powiedział: naruszenie przepisów sanitarnych. Dotykałeś jedzenia bez rękawiczek. Kara. dwieście złotych. Sięgnął po moją kasę. Odciągnąłem rękę. Nie dotykałem żadnego jedzenia, powiedziałem. Nazywasz mnie kłamcą? Wrzasnął tak, że wszyscy goście spojrzeli. Płać albo wypad. Spojrzałem na te trzy stówy, potem na jego naburmuszoną gębę. I powiedziałem głośno: od miesięcy okradasz tu wszystkich kelnerów. Zrobił się czerwony. Ciszej do cholery. Syknął, ale ja jeszcze głośniej. Ten człowiek kradnie napiwki ciężko pracującym ludziom. Setki złotych. Ojciec panny młodej wstał. To prawda? Zapytał Mirka. Zostawiliśmy duży napiwek specjalnie dla obsługi. Mirek zaczął coś bełkotać o zasadach firmy, ale było za późno. Oddajcie kasę. Całą. Natychmiast, powiedział ojciec. Goście zaczęli kiwać głowami i wyciągać telefony. Mirek był uwięziony wśród osiemdziesięciu wkurzonych ludzi. Wtedy zadzwonił mój telefon. Mama. Babcia miała zawał wcześniej w tygodniu. Pyta o ciebie, powiedziała przez łzy. Lekarze mówią, że to może być jej ostatni dzień. Spojrzałem na Mirka, który nadal próbował ratować sytuację z weselnikami. Muszę iść, powiedziałem mu. Moja babcia umiera. Odwrócił się wściekły. Twoja babcia jutro też będzie martwa. Ci klienci nie poczekają, nawet kuchnia zamarła. Ojciec panny młodej podszedł. Czy pan właśnie powiedział, że jego umierająca babcia może poczekać? Mirek zorientował się, co właśnie palnął, ale było już za późno. Rozwiązałem fartuch i rzuciłem mu go pod nogi. Masz rację, powiedziałem tak, żeby wszyscy słyszeli. Jutro moja babcia już nie będzie żyć, a ty dalej będziesz śmieciem, który okrada ludzi za miskę ryżu. Wyszedłem z moimi trzema stówkami w kieszeni. Za okna widziałem, jak ojciec panny młodej krzyczy, żeby dać mu właściciela. A Mirek próbował załagodzić sytuację. Do szpitala dotarłem w samą porę. Babcia odeszła dwadzieścia minut później, trzymając mnie za rękę. Właściciel zwolnił Mirka i błagał, żebym wrócił. Tym razem jako kierownik. Powiedziałem mu, że